Roztōmili, posłuchejcie wiersz po naszymu, napisany cieszyńskōm rzeczōm ô starym kachloku. Sto rokōw tymu go kachlorze starce postawili, hned przi kuminie, w kōntku, we starej kuchyni. Glinōm wszyski kachle porzōndnie ômazali. Robota była procno, fest sie przi tymu utytłali. Wszysko było procnie na milimeter zmierzōne, kachle rownie podle liniorza w rzōndku ułożōne. Ani kapki gorzołki chłopi przi tymu niy pili, bo przeca by szury kachlok gaździnej polepili. Na kōniec hrube żeliwne blachy z werku na wyrch dali, z przodku dźwiyrka na bantach rowno zamōntowali. Kachlok stanył, tōż gazda rod jak fazol sztamperle rychtuje. Wypijōm se chłopi, niech sie w piecu dycki dobrze hajcuje. Gaździno też je fest rada, z pola drzew nanosiła, w kachloku rozpoliła, bo w chałpie przeca je zima. Uż ôgiyń w postrzodku pod blachōm wiesioło tańcuje, przeôgrōmnie dobrze sie w nowym piecu gaździnej hajcuje. Kocur, jak uwidzioł, że sie z kumina dym wydobywo, po cichu wloz do kuchyni, uż sie na piecu ôgrzywo. Myszy po chałpie gōniōm, ôd izby do izby po ćmoku, a kocur se spi rod jak fazol na nowym, szumnym kachloku. Gaździno pod blachę furt kōnski drzewa wciepuje, dobry cug je w kuminie, tōż ani dymu niy czuje. Po ścianach sie blysko, ciepło ôd kachloka idzie, ôgrzeje sie przi nimu każdy, gdo z pola tukej przidzie. Jak sie do kachloka wōnglym porzōndnie prziłożyło, to aji w mrozy do rana w chałpie ciepło było. A kiej rano starka ôgiyń pod blachōm złożyli, to śniodani, ôbiod a wieczerze wszysko uwarzyli. W trōmbie sie piekło nasze cieszyński buchty a kołocze. Na całym świecie nic lepszego ôd nich przeca ni mocie. Stareczka z ni dycki wōniawy chlebek wyciōngała, ôd kierego cało chałpa szumnie ôd rana wōniała. Stoi kachlok w kōntku we starej kuchyni. Starka ze starzikiym uż downo tymu pomrzili. Ale jak w nim ôgiyń złożysz, a go rozhajcujesz, to ciepło hańdownych czasōw hnet na isto poczujesz.